Oprócz rokowań pokojowych zerwanych przez Armię Krajową, nastąpiło także jeszcze jedno ważne wydarzenie, które do dzisiaj jest bardzo tajemnicze, ponieważ nie odtajniono jeszcze części radzieckich dokumentów z tamtych lat. 3 sierpnia, gdzieś na początku powstania, patrol Armii Krajowej zatrzymał na ulicy Rosjanina w cywilnym ubraniu. Doprowadzony do dowódca powstania, człowiek ten przedstawił się jako oficer sowieckiego wywiadu i okazał legitymację kapitana Armii Czerwonej Konstantego Kaługina i powiedział, że zrzucono go za linią frontu wraz z towarzyszem, który miał szyfry i radiostację. I walki w mieście oddzieliły Kaługina od jego towarzysza. To też z powodu braku radia nie może wysłać meldunku. Prosił właśnie o dostęp do radiostacji, ponieważ chciał wysłać do Moskwy meldunek. I Kaługin otrzymał kwaterę w sztabie okręgu Warszawa i dodano mu oficera Armii Krajowej jako opiekuna. Po kontakcie z pułkownikiem Monterem Kaługin przedstawił się już jako łącznik Armii Czerwonej wysłany dla nawiązania kontaktu z Armią Krajową. Tutaj zaczął namawiać pułkownika Montera, by wysłał do Stalina depeszę od ludu Warszawy z prośbą o pomoc. Kaługin przygotował już tekst depeszy. Pułkownik Monter, nie mając kompetencji do takich spraw, odmówił i tłumaczył, że w Polsce jest właśnie polski premier Mikołajczyk i omawia ze Stalinem sprawy pomocy dla powstania. Dlatego jest niewskazane, żeby bez zgody polskiego premiera dowódca Polski wysłał wiadomości do Stalina. Gdy Kaługin nalegał, pułkownik Monter sugerował, że jest wskazane, by Kaługin jako świadek wydarzeń w Warszawie meldował do Moskwy, co tutaj zastał, i wskazał wszystkim, jaka pomoc jest potrzebna. Kaługin od razu się zgodził i wówczas poprzez Londyn została wysłana do Stalina depesza następującej treści. Moskwa, marszałek towarzysz Stalin. W dniu 5 sierpnia 1944 roku nawiązałem osobistą łączność z dowódcą garnizonu Warszawy, który prowadzi bohaterską walkę powstańczą narodu z hitlerowskimi bandytami.
Po zorientowaniu się w ogólnej sytuacji wojskowej doszedłem do przekonania, pomimo bohaterskiej postawy wojska i ludności cywilnej Warszawy, że są potrzeby, których pokrycie pozwoliłoby na szybsze zwycięstwo w walce z naszym wspólnym wrogiem. Potrzeby są następujące. Brak broni automatycznej, amunicji, granatów i karabinów przeciwpancernych. Broń rzucać na plac Wilsona, plac Napoleona, Pole Mokotowskie, koszary szwoleżerów na Powiślu, Bielany, znaki rozpoznawcze Płachta biało-czerwona, lotnictwo niemieckie niszczy miasto i ludność cywilną, ostrzeliwujcie mosty na Wiśle w obrębie Warszawy, Ogród Saski, Aleje Jerozolimskie. Jako główne miejsce skupienia ruchu wojskowego nieprzyjaciela bombardujcie lotnisko Okęcie i Bielany. Bohaterska ludność Warszawy wierzy, że w najbliższych godzinach okażecie jej najwydatniejszą zbrojną pomoc. Ułatwijcie mi połączenie z marszałkiem Rokossowskim. Z grupy Czarnego kapitan Kaługin Konstanty, Warszawa. Na pewno nie była to inicjatywa Kaługina, ponieważ raczej oficer radzieckiego wywiadu nie poszedłby na tak duże ryzyko. I tutaj w zasadzie jest zagadka, kto Kaługinowi kazał wysłać tą depeszę. Otóż tutaj właśnie wielu sugeruje, że Kaługin realizował misję za plecami Stalina. Misję zleconą przez szefa NKWD Łaty Berię. Beria nie do końca był lojalny wobec Stalina już w wcześniejszym okresie. Właśnie zagadkowe są jego kontakty na przykład z przedwojennym polskim wywiadem, czy też na przykład z rosyjską białą emigracją. Z kolei też jego zachowanie w okresie niemieckiej ofensywy na Kaukaz i fakt przepuszczenia niemieckich oddziałów przez przełęcze Kaukazu już sugeruje, że nie do końca był wierny Stalinowi. Nie chciał też rozstrzelać polskich oficerów w Katyniu, ponieważ w nadchodzącej konfrontacji z Niemcami uważał ich za potrzebnych, jednak musiał ich rozstrzelać, ponieważ taki był rozkaz Stalina. Tak więc Beria działał w zasadzie często nie do końca po myśli Stalina i właśnie misja Kaługina była jedną z takiego rodzaju właśnie intryg Berii. Do końca jest niejasne, o co w tej sprawie chodziło. Jednak Beria przede wszystkim uczynił swoim człowiekiem generała Zygmunta Berlinga, w przeciwieństwie do Stalina, który Berlinga w zasadzie nienawidził i starał się go raz, że usunąć, a drugi raz, że odsunąć na boczny tor, co mu się ostatecznie udało. Jakby misja kapitana Kaługina Jest to prawdopodobnie intryga Berii, który miał w zasadzie inne podejście do wielu spraw niż Józef Stalin. Józef Stalin oczywiście chciał tylko wykrwawić powstanie, natomiast Beria miał inne podejście i tak tutaj trzeba także zaznaczyć, że Beria bardzo sprytnie zatarł wszystkie ślady.